To jest praca grupowa. Zadanie pierwsze. Bok ma 10. Obu to jest 40. No jeden bok ma 10, 100.
100.
2 plus 3 to 5, 6 razy 5 to 30 minus 4, 26.
26.
6 plus 10 podzielić na 10, 7.
10, 10. A kwadrat razy B kwadrat równa się C kwadrat.
Plus nie razy.
Plus B kwadrat, no.
A to już teraz pobieg.
A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat.
Delta to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c.
30 podzielić na dwie części, tak żeby była jedna dwa razy większa od drugiej. 10 i 20.
20 i 10. Ale jest jakiś wzór.
No ale to nie jest chyba ten wzór.
Się wyciągało przy nawias a chyba?
A minus B.
Wszystko razy minus 1 i minus 8, 4.
Nie, ale nie możesz tego wzoru zastosować. 8, 4.
Ty, ja to robię z skreślonego mnożenia.
Zaraz jeszcze napiszę na tym, że źle.
Że źle, weź serio. Ty, ale weź to tak pomacz, nie? Bo jak źle to zrobiłem, to...